Dzień dobry, Dominika Cosic, Salon 24, Salon Brukselski. Witam eurodeputowanego Prawa i Sprawiedliwości, pana Konrada Szymańskiego. Witam, panie pośle.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Panie pośle, jest pan świeżo po głosowaniu w Komisji Środowiska dotyczącego głosowania. Dotyczyło tak zwanego backloadingu, czyli stawek pozwoleń na emisję gazów cieplarnianych. Proszę wyjaśnić, o co chodzi z backloadingiem, bo to jest dosyć zawikłana sprawa, jak wszystko w komisji.
No, jak zwykle tutaj, w tym budynku, mamy do czynienia z żargonem. Backloading to kolejne słówko, którego znaczenie zostało oznaczone przez Unię Europejską na użytek wewnętrznych negocjacji, wewnętrznego procesu. Sens jest taki, że backloading oznacza zaostrzenie polityki klimatycznej, która i tak jest bardzo dolegliwa. Nie tylko dla polskiego przemysłu, dla polskiego w szczególności, ale dla przemysłu w ogóle w Europie, w szczególności tego, który jest energochłonny, który opiera się o wysokie zużycie energii elektrycznej. I tu mamy problem, ponieważ z jednej strony mamy kryzys, który spowodował, że ceny tych emisji, które są ustalane na aukcjach, na giełdzie, na rynku, można powiedzieć, one są dzisiaj niższe niż się spodziewano. Właśnie z tego powodu, że jest kryzys i zapotrzebowanie na energię jest mniejsze. Nie dlatego, że firmy są czystsze pod tym względem, tylko dlatego, że po prostu zamarła, czy też zahamowała się produkcja przemysłowa w Europie. Komisja Europejska z tego powodu wyszła z inicjatywą, że w takim razie podniesiemy cenę sztucznie, wbrew swoim własnym rynkowym mechanizmom, przy pomocy narzędzia ulubionego w Komisji Europejskiej, czyli administracyjnego przykręcenia śruby. To wzbudziło bardzo dużą opozycję. Początkowo Polska była głównym krajem, który oponował. Dzisiaj już tak na pewno nie jest. Już raz ten nieszczęsny backloading udało nam się odrzucić w Parlamencie Europejskim na sesji plenarnej w kwietniu.
W kwietniu.
Teraz on powraca zgodnie z dobrą normą europejskiej demokracji, że głosowania muszą trwać tak długo, aż wynik będzie po myśli tych, którzy proponują.
Aż do skutku.
Aż do skutku. Tak było w sprawach dużych typu konstytucja.
Tak.
Tak teraz jest w sprawie zaostrzenia polityki klimatycznej. Wynik na sesji plenarnej był niezadowalający dla komisji, w związku z czym komisja wróciła z tym samym tak naprawdę projektem, opakowanym w trochę inny papierek. Nawet nie tak bardzo różniący się, no to troszeczkę inny papierek. To jest oczywiście poważny problem, bo grozi nam podniesienie kosztów produkcji przemysłowej w Polsce, w Europie. To może spowodować, że wychodzenie z kryzysu będzie jeszcze trudniejsze. W moim przekonaniu jest to jedna z ważniejszych spraw, również dlatego, że to pokazuje kierunek zmian, jeżeli chodzi o politykę klimatyczną. Niedługo skończy się ten cykl do roku 2020 i będzie trzeba znaleźć nowy konsensus w sprawie polityki klimatycznej Unii Europejskiej. Jeżeli Unia ma zamiar dalej dociskać przedsiębiorstwa w zakresie tych obciążeń, które wynikają z polityki klimatycznej, no to nie wróżę sukcesu, jeżeli chodzi o wychodzenie z kryzysu, ponieważ tutaj będzie coraz ciężej prowadzić działalność gospodarczą.
No tak, to powinno być tutaj w tym wypadku wyjściem raczej ucieczka do przodu, a nie zaciskanie pasa, które niczego dobrego nie przynosi jak do tej pory.
No, przynajmniej byśmy oczekiwali, żeby Komisja Europejska, Unia Europejska tym samym nie szkodziła w momencie, kiedy firmom i tak jest bardzo trudno, w szczególności tym, które dają miejsca pracy, firmom w sektorach energochłonnych, takich jak gips, cement, szkło, stal, w końcu produkcja energii elektrycznej. To są wszystko sektory, które mają duże trudności z powodu polityki klimatycznej Unii. I dzisiaj ta polityka ma być jeszcze ostrzejsza niż była do tej pory. Myślę, że to jest bardzo nieodpowiedzialne.
Były nawet wyliczenia, pan też przedstawiał takie wyliczenie, według których ile tysięcy osób może stracić pracę wskutek wprowadzenia backloadingu.
Stopień przeniesienia miejsc pracy z Europy gdzieś poza Europę jest dzisiaj tak naprawdę trudny do określenia, ponieważ no, żyjemy w gospodarce rynkowej, mamy zmiany, chociażby w Stanach Zjednoczonych, niektóre firmy znowu tam się lokują z tych właśnie sektorów. Natomiast można na pewno powiedzieć, że polski budżet z racji tego, że te uprawnienia będą wstrzymane, ich nie będzie na aukcjach, polski budżet może stracić do 4 miliardów złotych, ponieważ te pieniądze normalnie by wróciły do budżetu. To nie jest sytuacja optymalna. Byłoby najlepiej, żeby one zostały u przedsiębiorców, ale w sytuacji no, tej nie najlepszej one by ewentualnie mogły przyjść do polskiego budżetu. W tym wypadku by też nie przyszły nawet do polskiego budżetu i to jest bardzo poważny problem. To pokazuje skalę tego kłopotu, który mamy z polityką klimatyczną Unii. Dobrą wiadomością jest to, że udało nam się zbudować koalicję w parlamencie. Mamy coraz więcej państw, które podzielają nasze wątpliwości, a na pewno przemysł europejski podziela nasze wątpliwości i bardzo na Polskę w tej sprawie liczy i polscy deputowani myślę, że w tych ostatnich miesiącach bardzo dobrze pokazali swoją odpowiedzialność za politykę europejską w tym obszarze gospodarczym.
A ten sojusz jest zbudowany na zasadzie jakiejś koalicji frakcji politycznych czy krajów poszczególnych?
Oczywiście centroprawica cała, i ta liberalna, i ta chadecka, i nasza konserwatywna strona ma bardziej sceptyczny stosunek do tego typu manipulacji na rynku, jednak no, manipulacji biurokratycznej na rynku, który powinien być niezaburzany. Oczywiście tam też są niestety pewne nielojalności. Niektóre delegacje narodowe, które nie mają problemu z emisjami CO2, lekceważą ten kłopot i odstają od tej linii. W szczególności ma to miejsce w rodzinie chadeckiej, do której należą posłowie z Platformy Obywatelskiej. Na szczęście my to kompensujemy faktem, że niektóre delegacje po stronie lewicowej, z racji tego, że pochodzą z Europy Środkowej i zdołały zrozumieć, że polityka lewicy, zaostrzania polityki klimatycznej jest po prostu nieodpowiedzialna dla ich własnych krajów, dla ich powodzenia, dla stopy bezrobocia chociażby w ich krajach. Niektóre delegacje narodowe na centrolewicy też są nielojalne wobec swojej własnej złej linii, w związku z czym wynik głosowania w kwietniu był dla nas korzystny o tych 30 parę głosów.
Głosowanie takie totalne będzie podczas sesji lipcowej w Strasburgu. Jak pan myśli, jaki może być wynik głosowania? Bo teraz to dzisiejsze głosowanie w Komisji Środowiska to były proporcje głosów, zdaje się, 44 za, a przeciwko było
To jest absolutnie nieprzewidywalne. 23 czy 24.
23.
No, można powiedzieć, że pomimo tego...
Tylko że Komisja Środowiska, przepraszam, że wejdę w słowo, jest najbardziej rygorystyczna, jeżeli chodzi o tę kwestię.
No tak, to prawda. Jest najbardziej lekceważąco nastawiona do kwestii właśnie przemysłu, konkurencji, rynku, więc niczego się innego nie można było spodziewać. Natomiast ciekawe jest to, że pomimo tych wysiłków, żeby ten gniot opakować w nowe opakowanie, bardziej atrakcyjne, w szczególności dla centroprawicy, proporcje tego sporu wcale się nie zmieniły. Tak naprawdę wszyscy stoją mniej więcej w tym samym miejscu, więc jest oczywiście szansa na to, że uda nam się utrzymać tą koalicję, która ostatnio odrzuciła backloading i zrobić to jeszcze raz. To będzie trudne, ponieważ, jak mówię, przedstawiany nam jest taki fałszywy, pusty kompromis, który dla niektórych może być wystarczającym usprawiedliwieniem do zmiany poglądu. Musimy pracować nad tym, żeby to się nie stało, ponieważ ta nasza większość, ona jest oparta o bardzo niewielką, jak na liczebność parlamentu, o bardzo niewielką grupę posłów.
Teraz bym proponowała, żebyśmy trochę wrócili do tematu, podjęli temat budżetu unijnego, wieloletnich ram finansowych, bo ciągle toczą się, trwają negocjacje trójstronne pomiędzy Parlamentem, Komisją a Radą. I wygląda na to, że właściwie tak naprawdę to chyba sam pan nawet powiedział kilka dni temu, jak rozmawialiśmy dla Dziennika Gazety Prawnej, że gra się już toczy nie tyle o konkretne pieniądze, o sam budżet, o szczytne idee, ale o władzę, o pokazanie, kto jest silniejszy i część negocjatorów z ramienia Parlamentu Europejskiego, chcąc jakieś własne ambicje polityczne zaspokoić, przeciąga strunę.
Tak, na pewno jest to dzisiaj już konflikt, wojna tylko i wyłącznie kompetencyjna. To oczywiście nie jest zarzut. W polityce wojna o kompetencje jest rzeczą uzasadnioną, tylko bym przestrzegał przed postrzeganiem parlamentu w tym konkretnym wypadku jako adwokata spraw Europy Środkowej czy polskich spraw. Bardzo często tak było to przedstawiane. To się dawno skończyło niestety. Znaczy, dzisiaj jesteśmy zakładnikami tych polityków w Parlamencie Europejskim, którzy przy okazji awantury o budżet chcą budować dalszą federalizację procesu europejskiego, chcą, żeby parlament miał większy wpływ na to, co się dzieje z europejskimi pieniędzmi, kosztem tego, czego oczekują państwa. Parlament nie ma żadnego wpływu na to, jaka jest wysokość budżetu. Natomiast ma niestety bardzo istotny wpływ, w jaki sposób te pieniądze będą wydawane w przyszłości. I tutaj widzę bardzo poważny problem, ponieważ parlament od bardzo długiego czasu popiera przesuwanie pieniędzy z tradycyjnych polityk, które są dla nas istotne. Wystarczy zobaczyć te wszystkie strategie regionalne, gdzie głównie chodzi o twardą infrastrukturę. W każdym polskim województwie głównymi problemami rozwojowymi jest twarda infrastruktura, w szczególności komunikacyjna. Parlament chce przesuwać te pieniądze z tych twardych polityk, tradycyjnych polityk, także z rolnictwa, w kierunku celów ekologicznych, klimatycznych, bioróżnorodności, efektywności energetycznej. To jest problem, ponieważ to oznacza, że po te pieniądze będzie coraz trudniej sięgnąć takim krajom jak Polska, które mają zgoła inne potrzeby, dużo bardziej podstawowe. Parlament pod tym względem nie odgrywa dobrej roli, traktuje nas jak zakładników swojej własnej wojny o kompetencje i temu warto się przyjrzeć, ponieważ mówię, popularne podejście do tego, jaką rolę parlament odgrywa w sprawach budżetowych w Polsce jest bardzo mocno uproszczone.
Zresztą to jest to chyba dochodzi do takiej zabawnej, ale groźnej jednocześnie sytuacji, że właściwie nie wiadomo, kto mówi w imieniu parlamentu, bo jest jeden z negocjatorów, Lamassoure, były francuski minister integracji europejskiej, szef komisji budżetowej, coś ustali, po czym nagle odzywa się Martin Schulz, przewodniczący parlamentu, i mówi coś innego, czyli właściwie to tak może wprowadzić, skonfundować także Radę, Komisję, bo nie wiadomo do końca, kto właściwie się wypowiada w imieniu parlamentu.
To prawda, znaczy na pewno jest różnica między tymi politykami, którzy swoją przyszłość polityczną ulokowali już tylko w Brukseli. I tacy bardzo często są w delegacjach do negocjacji z Komisją czy z Radą, a tymi politykami, którzy w szczególności w roku wyborczym, a wkraczamy w okres tworzenia list do Parlamentu Europejskiego, tymi politykami, którzy dzisiaj już widzą na horyzoncie, że są zależni od swoich partii narodowych. I tutaj partie narodowe, które przecież rządzą w stolicach państw członkowskich, które się dogadały co do budżetu, mają coraz większy poziom podenerwowania faktem, że politycy z tych samych partii politycznych zaczynają wprowadzać zbyt dużo zamieszania, zbyt dużo bałaganu do procesu budżetowego. Ja podzielam to poirytowanie, ponieważ parlament dzisiaj przeciąga tą strunę i myślę, że to będzie kosztowne dla tych, którzy realizują duże projekty, tylko po to, żeby uzyskać więcej kompetencyjnie. Znaczy ja nie widzę w tym żadnego dobra wyraźnego z punktu widzenia takich krajów jak Polska. Natomiast widzę bardzo duże ryzyko, że te pieniądze będą płynęły do nas z opóźnieniem. Myślę, że to dla wszystkich beneficjentów, w szczególności dużych projektów, wieloletnich projektów, to jest bardzo niedobra wiadomość.
Czyli tak, jeżeli zakładając takie niekorzystne wersje scenariusza, to zła wersja zakłada, że do końca irlandzkiej prezydencji, czyli do końca czerwca nie uda się uzyskać kompromisu, a jeszcze gorsza wersja zakłada, że w ogóle do końca roku, czyli jeszcze za prezydencji litewskiej nie uda się uzyskać.
Tak.
I co oznaczałoby dla nas właśnie, dla innych krajów takie warianty? Gdyby się nie udało jeszcze najpierw do czerwca,
Na pewno to byłyby problemy z realizacją tych dużych projektów. Znaczy projektów, które są obliczone na wiele lat, które potrzebują jednak terminowości, potrzebują przewidywalności. Natomiast trzeba pamiętać, że parlament, oprócz tego, że bardzo głośno się awanturuje z Komisją i z Radą w szczególności, to z drugiej strony posuwa negocjacje w ramach tak zwanych trialogów, czyli negocjacje między Komisją, Radą a Parlamentem, jeżeli chodzi o instrumenty finansowania, czyli te
czyli dotyczące konkretnych programów i program.
reguły wydawania poszczególnych pieniędzy. Więc gdyby była wola polityczna, to to jest do domknięcia, ponieważ no, przynajmniej te sprawy, w których ja uczestniczę, one są bardzo zaawansowane. To są sprawy prawie że domknięte. Brakuje tylko jednego, brakuje już potwierdzonego, w pełni już wypełnionego liczbami budżetu wieloletniego. Gdyby on był, można byłoby domknąć negocjacje dotyczące takich rzeczy jak Connecting Europe, jak COSME, jak polityka regionalna oczywiście, i mielibyśmy całość mechaniki finansowania. Nie mamy tylko z uwagi na wojenkę kompetencyjną między instytucjami w Brukseli.
To cóż, pozostaje trzymać kciuki za rozsądek, prawda? I trochę mniejsze ambicje.
Mam wrażenie, że im bliżej wyborów, tym ten rozsądek będzie spływał coraz bardziej hojnie na polityków w Brukseli, ponieważ któregoś dnia będą musieli wrócić do swoich stolic i poprosić swoje macierzyste partie, które rządzą bądź są w opozycji w poszczególnych państwach członkowskich, o rekomendacje na listach wyborczych do Parlamentu Europejskiego. I to wpłynie, jak sądzę, niezwykle uspokajająco na temperamenty, które tutaj faktycznie czasami są trochę zbyt może wybujałe.
Bardzo dziękuję, panie pośle, dziękuję państwu.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.